Nie mnie mu nadgarstek.
To jeszcze raz to się nie zatrzyma.
<laughs> O kurwa!
Wiem, żebym został na tym i bym zrobił te trzy dziewiątki.
A!
Siedzi, nie? Patrz jak to kasuje to gówno.
No.
Weź to nagraj, nie? Rozpierdalam uczucie strajk, czy jak to się nazywa? Spar.
Par chyba.
Obstawiam, że nie ma.
Nie ma?
Cicha sugestia do kamery.
Jest! O!
Fuck the police coming straight from the underground.
Ma to! O kurwa, teraz wszyscy dobrze grają nagle, ja pierdolę.
Tobie twoja kolej, nagrywam.
No, dobra. Teraz siedzi.
Wyłączam nagrywanie, żeby nie było. Jak się przybliża?
Tym.
A, dobra.
Got a big old booty, yeah. Twerk, yeah.
Gol! Zgubiłem ostrość w chuj. <laughs>
Kurwa zjebany.
O nie!
Marcin zsierz bolca. Ja trochę też.
Ty jesteś za mną, gościu.
Ja? Ta, jestem. No.
Podejdź bliżej, podejdź bliżej, bo nie będzie widać.
Nie, nie, ja zaraz bliżej, spokojnie.
Jak śmietnik, nic nie trafił.
Gadam tym slangiem, tak jak gadał Bikel. Dobrze wiesz, że ten kawałek mógłby być skitem.
Jerry, jak być prawilny? Jak trzeba być, jak być, jak być prawdziwym? Od tego zacznijmy wreszcie.
Trzeba mieć na imię Robert.
Robercik, tak?
Trzeba być Robercik, trzeba mieć szczery uśmiech i pamiętać, że dwie kreski, dwie białe... Nie, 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 nie. Nie jestem prawdziwy.
A.
Bo nie pamiętam. Nie przychodzi mi przez myśl prawdziwość. A ostatnia rzecz, zrobić loda koledze. Jesteś tym najbardziej prawdziwym człowiekiem na świecie. Nie uśmiechaj się tak, nie mówię o tobie. <laughs>
Kurwa, a ja jestem prawdziwy. Aaaa! <laughs> Ciepła dżungla.
Młody Doman próbuje zrobić trik part one. Czekaj. Part two. Zbliżenie.
Kupiłem mi smarta po prostu. A czemu od razu nie kupiłeś? Nie.
Psy oblizują jaja. Nie trafia. No i pięknie. My za to jesteśmy.
Chciałbym powiedzieć coś do mikrofonu.
Dobry żart.
Do wycięcia.
No. <laughs> Dobra. Nowego nie będzie.
Kurwa, jak tu trafiasz?
To, to, to leci w to i to leci w to.
Długo wam to idzie.
Ja pierdolę.
To już lepiej tam traf tu po prostu.
Nie, młody, próbuj to zrobić. Próbuj, naprawdę. To będzie zajebiste.
No to już widzi, że przegrał, nie słuchaj go.
I chuj. Ja piszę historię.
Zobaczmy, co napiszesz.
Kurwa, poezję.
Młody nie ma sakramentu.
Próbuj to.
Ej?
Nope.